T V G dziewięć. Obecnie we wszystkich partiach politycznych, czy nawet stowarzyszeniach liderzy budują swoją pozycję głównie przez wycinanie innych wybitnych jednostek, tak aby, aby no, pozbawić się konkurencji. No jest tak zarówno na, na szczeblu centralnym, jak i na lokalnych szczeblach, lokalni kacekowie i, i wielki lider na, na czele. Po prostu wycina wszystko, co jest dla niego jakimkolwiek zagrożeniem. Jest to dla mnie zrozumiałe, aczkolwiek przykre też, gdyż świadczy to o tym, jak daleko Polacy, i to nawet ci, ci, którzy są no, prawicowi, bardzo patriotyczni, jak odeszli jednak od swojej macierzystej cywilizacji łacińskiej. Bo takiego rodzaju zachowania są typowe dla cywilizacji wschodnich. Pamiętam film o Czyngis-Chanie, gdzie no, walcząc ze swoim sojusznikiem pokonał, walcząc z nim wspólnie ramię w ramię, pokonał wszystkich swoich wrogów. No a kiedy, kiedy wrogowie zostali pokonani, udał się z nim na wzgórze i tam go zabił. A ten jeszcze, jeszcze konając powiedział do niego: yy, no, rozumiem cię, mój przyjacielu, i nie mam do ciebie żalu, gdyż nie może być dwóch słońc. I tak rzeczywiście jest w cywilizacjach wschodnich. Zarówno w tej, w tej turan, turańskiej, raczej prymitywnej, jak i w cywilizacji bizantyjskiej, wysoko rozwiniętej, ale no, bardzo antypersonalistycznej. Natomiast w cywilizacji łacińskiej zawsze było inaczej. Tam y, jednostki wybitne mogły ze sobą y, współpracować i przez, przez równoległe działanie kilku wybitnych y, jednostek, czy, czy w kraju, czy, czy w jakiejkolwiek grupie, y, nie osłabiało to wcale siły grupy, a wręcz ją pomnażało. Y, To było coś, co, co Koneczny nazywał iloczynem społecznym. To yy, poszczegóły to odsyłam, odsyłam do książek yy, Konecznego. W każdym razie To właśnie no, wycinanie wszystkich wybitnych jednostek jest to niestety typowe dla wschodu. W cywilizacji łacińskiej yy, nie ma problemu, no, nie, nie tyle z dwoma słońcami, co z dwoma gwiazdami, czy, czy z wieloma gwiazdami. Mogą one, one w harmonii ze sobą yy, współpracować. Yy, no niestety to, to, co widzimy wokół siebie, no świadczy o tym, że no do, do yy, cywilizacji łacińskiej jednak nam daleko. Znaczy chociaż, chociaż to z niej się wywodzimy, to, to jest, to jest nasz niezaprzeczalny rodowód, ale, ale daleko od niej odeszliśmy, gdyż w cywilizacji łacińskiej, w przeciwieństwie do cywilizacji wschodu, może funkcjonować obok siebie wiele gwiazd.